Dzień dobry, a dzisiaj taki luźny odcinek, takie oto przemyślenia. Jak widzicie, będzie choinka, ale tak, po pierwsze, na razie nie chce mi się tych lampek rozplątywać, a po drugie, teraz jestem trochę zajęty, mam ważniejsze rzeczy na głowie, ponieważ muszę przygotować prezentację na sobotę. A obiecałem właśnie chłopakom, że się dzisiaj tym zajmę i dzisiaj to dokończę, co oni już tam rozpoczęli. Założyłem dwa nowe kanały na YouTube. Odnośniki znajdziecie na mojej głównej stronie kanału. Może jeszcze jak nie zapomnę, to wkleję do opisu albo nawet do komentarza. Pierwszy z nich to Okiem Ekonomisty, gdzie będziemy przyglądać się zagadnieniom teoretycznym ze świata ekonomii, gdzie niedługo na dniach, jak będę miał chwilę czasu, nagram pierwszy odcinek, który będzie dotyczył płacy minimalnej w Polsce oraz co by było, gdyby ona została zniesiona. Drugi kanał nazywa się Animal Pet, gdzie będę publikował różnego rodzaju ciekawostki ze świata zwierząt, skupiając się na dokładnych gatunkach. Przypadek pierwszy. Ach, nie mogę już słuchać, jak wszyscy mówią, że oni już mają te prezenty zamówione, zapakowane, przygotowane, a ja wciąż w rosole. Słuchajcie, czy to naprawdę taki problem? Powiedzmy, pracujemy sobie 8 godzin dziennie. Po prostu któregoś dnia po pracy przeanalizować sobie ceny, co ile już wcześniej kosztowało i czy teraz jest dobra okazja. Następnie przed pracą po prostu iść trochę wcześniej spać, wstać wcześniej i zamówić ten prezent, a następnie na przykład dzień później, no teraz to już będzie dużo tych zamówień, no ale na najbliższych dniach po prostu po pracy przyjechać, wyjąć z paczkomatu, zapakować i gotowe. Po drugie, tak właśnie wyglądam, kiedy próbuję nie wygadać, co danej osobie kupiłem na prezent. Aj, wygadałam, kurczę, nie udało się. No słuchajcie, no jakoś mi takich ludzi nie szkoda, no skoro nie potraficie trzymać języka z zębami. Mnie się tak łatwo nie da zaskoczyć. Jeśli prezent nie ma być niespodzianką i dana osoba wie, że ode mnie otrzyma ten prezent, no to słuchajcie, nawet jeśli zapytam, tak znienacka, nawet podczas rozmowy, a co mi kupiłeś? No to ja podpowiadam, a prezent, a jaki? A fajny. Żeby ograniczyć
Wydatki bardziej tutaj pasuje.
Można wprowadzić losowanie. Wówczas kupimy tylko jeden prezent dla tej jednej osoby, którą wylosowaliśmy. Pozwoli to ograniczyć koszty, gdzie byśmy mieli kupować prezenty dla każdego, a każda osoba dostanie prezent o podobnej wartości. Na przykład można ustalić, że kwota kupowania prezentu wyniesie 150 zł. Wówczas i tak staralibyśmy się trzymać bardziej tej górnej granicy, no nie? I wtedy każda obdarowana osoba będzie tak samo zadowolona i nie będzie takiej dysproporcji, na przykład, że bogata ciotka kupi prezent za 1500, a biedny wujek kupi prezent za 50 zł max.
A tak ustalona kwota na rok 2024 pozwoli ograniczyć kupowanie jakichś bzdur niepotrzebnych, które i tak potem znajdą się w szufladzie na dnie. Ponieważ właśnie za te 150 zł można już kupić coś konkretnego. Na przykład takie mikołajki klasowe uważam, że nie mają sensu, ponieważ i tak każdy wie, kto kogo wylosował. Także nie będzie niespodzianki. No i wówczas ta osoba również będzie chciała powiedzieć, co ona tak naprawdę chce dostać. W takim wypadku prezent jednak będzie bardziej konkretny, ale nie będzie już tej niespodzianki. Plus jest jedno taki, że pozwoli ograniczyć nietrafiony prezent. Nie będzie takiego ryzyka. Jeśli dana osoba ma jakąś pasję, to może być jednocześnie łatwiej i trudniej. Ponieważ wówczas na przykład nie wiemy, czy rzecz, którą chcemy kupić, to ta osoba przypadkiem już nie posiada. Na przykład mamy tutaj takiego multitoola. Jeśli ktoś jest, no, jego pasją jest kolarstwo, rowery i tak dalej. No i ta osoba po prostu będzie, no to coś tam nieraz odkręcać, prawda? No, tutaj widzicie, tak, na początku było bardzo fajne, ale potem, jak już to widzicie, no otwiera się ciągle łatwo. Troszkę jest upierdliwe. No i to tyle za dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wesołych świąt, dużo zdrowia, szczęścia, uśmiechu oraz trafionych prezentów. A my widzimy się, no jeśli nie przed świętami, no to prawdopodobnie tego 1 stycznia właśnie o godzinie 16 jest zaplanowany odcinek niespodzianka. Nic nie zdradzam. Do widzenia.